Dzień dobry Państwu, Szanowni Państwo. Może byście się tu przybliżyli, bo
Bardzo dobrze słychać.
e, proszę Państwa, e, zdecydowałem się na kandydowanie e, w tych wyborach. Jest to bardzo trudny okręg czternasty. E, cóż, przedstawię się, mam sześćdziesiąt sześć lat. Od czterdziestu dwóch lat żonaty, jedna żona, dwoje dzieci, trzy wnuczki, jeden wnuk. Co takim przyświeca ta sytuacja, która jest w kraju, to mnie głównie zmobilizowało, żeby startować, żeby można było zmieniać tą Polskę, bo sytuacja jest podobna, jak była w osiemdziesiątym dziewiątym roku. Nam zależy na tym, żeby nie wyprowadzono Polski ze struktur Unii Europejskiej, ze struktur euroatlantyckich, a wszystko wskazuje na to, gdyby PiS wygrał, to prawdopodobnie będzie po, polexit i ja ubolewam, że młodzi ludzie nie zdają sobie sprawy, że nie pamiętają, starsze osoby pamiętają granice, wszystko, a młodzi, y, młodzi tego nie pamiętają i podchodzą sobie do tego czasem lekko myślnie. Głównym takim celem moim w stosunku do Rabki to przede wszystkim przywrócić świetność ra-, ra-, Rabce. Ja tu mieszkałem przez dziesięć lat, od roku osiemdziesiątego pierwszego do dziewięćdziesiątego, także Rabkę problemy znam i chciałbym, żeby Rabka była perłą taką w ko-, w koronie, świetnością, żeby tu mogły te uzdrowiska z powrotem żyć, żeby mogły pensjonaty funkcjonować. Przede wszystkim będą środki unijne z K P O, żeby te ośrodki mogły skorzystać, odblokować. Jeżeli wygra Koalicja Obywatelska z całą opozycją, to myślę, że bardzo szybko będą te środki odblokowane i uruchomione.
Przede wszystkim tutaj dla Rabki jest bardzo istotne, bo w programie jest y, dla indywidualnych gospodarstw sto procent dofinansowania, termomodernizacja, fotowoltaika i pompy ciepła. Taki program był prezentowany przez Donalda Tuska w Kłodzku. Uważam, że e, tego też nie wolno, a przede wszystkim tutaj dla Rabki to jest bardzo istotne. E, Co jest istotne dla Rabki? Myślę, że wszystko trzeba zrobić, żeby powstał jakiś aquapark, basen z prawdziwego zdarzenia, żeby doprowadzić, nie wiem, w negocjacjach, w czym, żeby wyciąg na Maciejowej uruchomić, bo to jest dla turystów. Przede wszystkim będę zabiegał, żeby powstała kolej Piekiełko-Podłęże, bo to jest dla tutaj y, całego regionu Podhala bardzo ważne, bo w ten czas w Krakowie będzie można dojechać w ciągu czterdziestu pięciu minut. Przede wszystkim zadbam, Orliki powstały w, w latach dwa tysiące siedem, dziewięć do dziesięć. Zadbam o to, żeby je można było wyremontować, żeby znalazły się pieniądze dla instruktorów, dla całej infrastruktury sportowej wokół szkół, jaka się znajduje. Chciałbym też zadbać o niepełnosprawnych, żeby było normalnie, żeby nie byli wykluczeni ze społeczności. I przede wszystkim ja pamiętam czasy głębokiej komuny. Nie było tak wielkich podziałów. Musi nastąpić pojednanie społeczeństwa, żeby mogliśmy żyć normalnie. Jak się politycy nie pojednają, ale przynajmniej, żeby społeczeństwo mogło się po-, pojednać, żeby być normalnym krajem. No i przede wszystkim y, wszystkie te y, drogi komunikacyjne, które są, będę o to dbał. Tak jak powiedziałem, Rabka mi jest bliska sercu. Ja tu w sześćdziesiątym drugim roku byłem operowany przez i spędziłem prawie rok przez doktora Żuka. Tu poznałem żonę w osiemdziesiątym roku, także ja mam do Rabki sentyment i jeżeli społeczeństwo z Rabki mi zaufa, będę na pewno dbał. Zresztą mieszkam przy granicy z Rabką. Rabka jest mi bliska sercu. Tyle z mojej strony. Jak macie Państwo pytania, to proszę o zadawanie.
Ja mam takie pytanie. E, Pamiętam pana zaangażowanie w właśnie powstawanie Orliku. E, Przy szkole podstawowej numer jeden planowana jest budowa sali bądź hali sportowej. Można liczyć również na zaangażowanie kandydata.
Myślę, że nie, nie, nie ma, jeżeli opozycja i Koalicja Obywatelska wygra, nie ma żadnego problemu. Tak jak powiedziałem, ja nie chciałem tutaj mówić, ja byłem zaangażowany, jak były problemy z oczyszczalnią, znalazły się środki na to, dzięki temu została ta dokończona budowa oczyszczalni, kanalizację. Rabka jest trudnym terenem, przede wszystkim i walczyliśmy, udało się tą oczyszczalnię, na pewno też, bo nie powiedziałem, na pewno wymaga modernizacja oczyszczalni, przede wszystkim y, trzeba znaleźć te środki na modernizację wodociągu, y, y, burzówki. Takim programem y, były przedtem y, środki. Będę, tak jak powiedziałem, Rabka jest mi bliska i będę o to zabiegał i na pewno w pierwszej kolejności nie będzie problemu z salą gimnastyczną. Proszę, proszę pytać.
A jest pan w stanie, panie Tadeusz, coś pomóc w tej drodze do Chabówki z tym, z tym, z tym <clears throat> osuwiskiem, bo też jest droga zamknięta ileś tam już czasu.
Podobna sytuacja jak w Kasinie, nie?
My, myślę, myślę, że e, e, tak jak wspomniałem, nie ma problemu. Mnie, e, kto będzie premierem, ja wiem drogę, spędziłem w kancelarii premiera wiele. Zresztą chcę tutaj nawiązać też do tunelu, bo e, tunel to powstał, był taki e, senator, profesor Stanisław Chodorowicz. To jest jego główna zasługa. Politycy, posłowie to krakowscy się nie byli tym zainteresowani, tarnowscy, sądeccy nie, nie byli. I wyłączna zasługa profesora przekonał e, e, Ministrem była pani Bieńkowska, przekonał Bieńkowską, a głównym, który podjął decyzję, to był Donald Tusk. I ja myślę, że kiedyś, kiedyś dojdzie do tego, że, że dla tych ludzi się jakoś podziękuje za, za to. Ten tunel na pewno dużo zro-, zrobił dobrego tutaj dla Podhalan. Także nie ma problemu. I ja chcę Państwu powiedzieć, dla mnie nie ma problemu w Warszawie kancelaria ministerstwa. Jeszcze chcę powiedzieć, ja wywodzę się z tego pnia starej Solidarności. I gro, gro tych y, trzonu Koalicji Obywatelskiej też się wywodzi z tego pnia. Tam są prawdziwi ci, co walczyli o, o wolność.
Dobrze, czyli mam rozumieć, że...
Nawiązując do tej drogi do Chabówki, do naprawy, jeśli wszystko się potoczy tak, jak, jak się zaczęło toczyć w ostatnich dniach, to prawdopodobnie do wyborów zapadnie decyzja o rozpoczęciu prac jeszcze w tym roku, żeby przed zimą skończyć i otworzyć drogę na Chabówkę.
No pewnie tak, ale na razie nic się nie dzieje.
Myśl, myślę, myślę, że to jest problem, że politycy są za-, zajęci, bo ministrowie widać, zamiast wykonywać pracę na rzecz społeczeństwa, nigdy tak nie było, że od miesiąca czy więcej ministerstwa nie funkcjonują, tylko są w rozjazdach, kampanie robią. Oni normalnie powinni, skoro spełniają funkcję ministrów, zarządzać państwem, a to państwo nie jest dziś zarządzane.
Pan, mam taką nadzieję, że zostanie pan wybrany. Zresztą po to tu jesteśmy, żeby wspierać Platformę. Jest problem i to szczególnie w Rabce to widać, problem ludzi starszych, ludzi niejednokrotnie wykluczonych przez to, że dzieci wyjechały za granicę, zabrały samochody, teren rabczański jest górzysty, nie ma samochodu, ciężko wyjść, ciężko wejść potem z powrotem pod tą górę. Także tutaj lokalne problemy ludzi starszych, my tu z racji Uniwersytetu Trzeciego Wieku trochę ten problem znamy, ale wydaje mi się, że to nie jest tylko problem Rabki.
To jest ogólnie, proszę siedzieć, bo przecież rozmawiamy sobie, proszę nie wstawać. Myślę, że powinno to być w jakimś sensie agendą przyszłego rządu, żeby więcej poświęcić uwagi właśnie dla tych ludzi, którzy zostali sami sobie. W końcu ci ludzie budowali ten kraj i najwyższy czas, żeby tym ludziom więcej uwagi poświęcić. I mam taką nadzieję, że jeżeli pan się dostanie do Sejmu, to będzie pan optował za ludźmi starszymi. Taką mam
Ja pani odpowiem tak. Ja nie będę posłem, jeżeli zostanę wybrany. Na pewno po wyborach zrobię spotkanie tutaj ze społecznością lokalną, jakie są problemy i w ten czas bierze się ministra i ma te problemy rozwiązywać. To nie jest tak, że Rabka zresztą ma dobre relacje, wielu ludzi, tylko nigdy tego nie wykorzystała, bo grotu było w sanatoriach, przyjeżdżało do Rabki, ludzie pamiętają w, ro- w rozmowach, tylko Rabka tego nie chciała nigdy wykorzystać. Także tutaj nie będzie żadnego problemu. To, co powiedziałem e, dwa dni temu w Mszanie Dolnej, e, w Limanowej wczoraj, ja będę robił spotkania, żeby społeczeństwo mogło przeka- przekazywać te, które ma uwagi, bo poseł nie jest alfą i omegą, nie, nie wie problemów. To w danej społeczności lokalnej tak samo uczynię to do władz pójdę i ze społeczeństwem, żeby to było spójne, żeby można było działać.
Myślę tak, że znaleźliśmy się tu też po to, żeby poprzeć pana, ale i po to, żeby głosować na Platformę, na koalicję, ale też z myślą o tym, że jeżeli koalicja wygra, pan wygra, to naprawdę postanowicie i postaracie się rozliczyć tych, którzy doprowadzili do tej sytuacji, która teraz jest w kraju. Blokada funduszy, blokada po prostu y, kontaktów z Unią Europejską. Co to za polityka zagraniczna w sprawie Niemiec? Kłócimy się z Niemcami, kłócimy się z Ukrainą, a teleśmy się odłapiali i w ogóle.
Co to ma znaczyć? Co to ma znaczyć handlowanie wizami i tak dalej.
Sobie rewolucja.
Ludzie, włos na głowie się jeży. I dlatego cała nadzieja jest w tym, że w końcu trzeba rozliczyć ludzi, którzy są za to odpowiedzialni.
Śmieją się, śmieją. My kiedyś też śmiali.
I nie ma tu żadnej dyskusji, nie ma tu żadnych skrupułów, czy ten jest taki, czy siaki. Nie. Tu po prostu trzeba ważyć dobro i zło. I myślę, że pan jak wygra, to dopilnuje tą sprawę.
Zwłaszcza ludzie polityczni ciągle samorządu.
Chcę odpowiedzieć tak, tak, zresztą to dzisiaj czy wczoraj w wywiadzie Donald Tusk powiedział, nie ma, zmił, nie ma się zmiłuj, prokuratura wolna, sądy wolne i przede wszystkim jeżeli te osoby, które zawiniły, które zdefraudowane, to pójdą sie- siedzieć.
Myśmy sobie kaskę. Tego nie dokończę. Bo jeszcze tak Wartusza jeszcze na <laughs> będzie nam nie przeszkadzał.
Przede wszystkim nie może być tak, że jedni zarabiają miliony, a, a społeczeństwo, emeryci nie mają e, przede wszystkim na prąd, na, na inne rzeczy.
Nie wiem, nie wiem. No, no, no. Robią to samo. Śmieją.
Tutaj
tysiąc sześćset, tysiąc osiemset złotych emerytury.
tu nie będzie grubej kreski.
Panie Jacku, a jak pan ocenia T V P Info?
E, T V, ja e, od ośmiu lat nie oglądam.
Dzisiejszy raport ewentualnie.
Zięć czasem jak przyjedzie, to żeby mnie zdenerwować, to włącza. E, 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 ale chcę Państwu powiedzieć tak. To jest bardzo duży problem. Ja mam teściową dziewięćdziesiąt lat i ona siedzi nad tym info i to jest naprawdę problem. Wyprano mózgi starszym osobom i, i nie wierzą w, w różne rzeczy. Mo, moja córka z Warszawy, która mieszka w Warszawie, przyjechała i a babcia do niej mówi tak: będziecie jeść e, e, robaki. No, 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 no niestety to jest, e, to jest dramat i w pierwszej kolejności, jeżeli e, wygra opozycja, musi z telewizją, e, ja uważam, że z telewizją prawdopodobnie nie będzie większości konstytucyjnej, gdyby była większość, trzeba tak zawrzeć w konstytucji, żeby już nikt telewizją publiczną nie manipulował, bo, bo niestety to jest dramat.
Nasze pieniądze.
Ja jestem e, e, konserwatystą, katolikiem. E, ci ludzie e, szczują na tych ludzi z opozycji. Tak nie, moż-, tak nie można. To, co wczoraj e, powiedział e, Ka- Kaczyński o Donaldzie, jak on może iść do kościoła, do komunii, do... No.
No tam do komuny nie chodzi.
Chodzą tylko do Rydzyka
W Kocach głaszczą wystarczy.
No oczywiście, trzymać się za ręce i tańczyć, a nie.
No tak się w sekcie odbywa.
I na Jasnej Górze na ambonie wyjść.
To, to jest dramat naszego społeczeństwa, że trzydzieści parę lat wolności i my tej wolności nie szanujemy. Myśmy się powinni y, pogodzić społeczeństwo i góry byśmy przenosili. Mamy wolne granice. Dziś możemy y, y, do dowolnego zakątku świata, gdzie się nam spodoba, jechać. Y, y, ja powiem wątek, y, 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 wątek Niemcy. Ja znam, jaka była sytuacja, tak jak powiedziałem, mam sześćdziesiąt sześć lat i pamiętam z Czechy, jak się jechało do Olkusza, do tego, y, była naprawdę y, y, bieda, a to, że to społeczeństwo nasze polskie pracowite, dzięki temu udało się ten kraj y, o, o, odbudować, a teraz nas prowadzą, gdybyśmy te pięćset miliardów pieniędzy z Unii, ile by przedsiębiorców, przede wszystkim dla przedsiębiorców to jest bardzo ważne. Co jest jeszcze ważne? ZUS, jak chorobowe, bo to przedsiębiorców, jeżeli ktoś zachoruje, będzie płacił ZUS od pierwszego dnia.
Zarząd za składkę zdrowotną.
Zachęcam Państwa do poczytania tych sto konkretów. Tam są bardzo wa- ważne rzeczy. Przede wszystkim bardzo dobre w Tarnowie miał wystąpienie generał Gocłow, który był kiedyś szefem sztabu. On jest odpowiedzialny za służby mundurowe i cały program przygotowuje przywrócenia tych niesłusznie ludzi wyrzuconych, którzy będą chcieć powrócić czy w wojsku, czy w policji, czy w straży. Także tu jest bardzo to istotne. Powiedział, żadne zasady, żadne przetargi się nie odbywają, wszystko jest zawierane umowy bezprzetargowo na uzbrojenie w wojsku. Nie ma żadnej analizy, czy to jest potrzebne, czy niepotrzebne, tylko hard talk, jak ktoś tam coś powie.
Jest nas dwanaście osób.
Py, pytajcie, py,
Mówiło się, że, że, że telewizja zrobiła, tak zwana publiczna zrobiła ruinę w mózgach y, społeczeństwa, tego, które ma tylko i te kanały do, dostępu. Ale ja jestem wierzący i wychowany od dziecka i tak dalej w tym kierunku, ale w ostatnim czasie bratanie Kościoła z państwem, czyli z władzą naszą, zrobiło bardzo dużo szkody. Wielką ruinę zrobiło i wielką przepaść między młodzieżą, młodym pokoleniem, a starszym pokoleniem, które dalej ma klapki i patrzy tylko w świętość księdza. Ksiądz nie jest świętością, my wierzymy w Boga. Mamy Ewangelię, mamy się zgodnie z Ewangelią postępować i do niej się kierować. A to, że ksiądz ma taki pogląd, czy taki, a jeszcze inny ma jeszcze inny, to nie świadczy o tym, że musimy tak postępować. A rząd, który idzie na usługi i finansuje pewne sprawy i tak dalej, i tak dalej, no to przecież chodzi o to, że ojciec Rydzyk ma telewizję, ma radio, ma środki masowego przekazu. Dalej, yy, no, yy,
Akademia Medyczna.
Akademię Medyczną i tak, ale to już wszystko odbiegam od tego. To nie świadczy o tym, że on jest guru. To nie jest guru, to jest po prostu przedsiębiorca, dobry przedsiębiorca. Bo łebski przedsiębiorca, który stworzył y, potężne konsorcjum, potężne, ja w to nie wnikam, ale dzięki temu, że rząd po prostu mu daje pewne środki na tacy, po to, żeby przed wyborami takimi czy innymi głosować na odpowiednią opcję.
Dwoje, dwoje mogą.
I tu, tu jest, to jest problem, który trzeba nas rozwiązać.
y, y, a, a, a,
I bardzo się cieszy, cieszyłem, kiedy e, burmistrz Tusk powiedział, że niestety, ale musimy, musi nastąpić rozdział Kościoła od państwa. Wierzmy wzajemnie, szanujmy się wzajemnie, ale nie wchodźmy jeden drugiemu w drogę.
y, y, ja chcę, ja, ja, ja chcę powiedzieć, że y, jest nadzieja, bo czytałem wywiad z nowym kardynałem Rysiem, powiedział, niech się odważy, który proboszcz wywiesić plakat na terenie parafii, to będzie nagana, a, a jeżeli y, to nie skutkuje włącznie z usunięciem z parafii. No, także y, my, y, y, my y,
Dziwne, że taki liberalny.
Kardynał tam
Y, troszeczkę y, y, wszyscy pchaliśmy się w ten Kościół.
w Malowej był kiedyś Ja waszej diecezji.
Ja uważam, ja jestem katolikiem, ja wierzę, to my, koś-, to my katolicy tworzymy Kościół, a, a, a nie episkupi, tylko my. I, i on, o, oni muszą nas słuchać i, i myślę, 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 że y, nastąpi y, takie otrzeźwienie y, też w, ko-, w Kościele. My, my i tak cieszmy się, że jesteśmy w diecezji y, krakowskiej, y, y, że nie ma
W miarę światłej, ale...
Jak Jędraszewski, widzę Jędraszewskiego.
ta, y, y, tej polityki. Zobaczymy, czy w niedzielę będzie polityka, y, bo do tej pory.
Ale panie Tadeuszu, weźmy przykład to, co mówimy. Przecież episkopat, nawiązując do Rysia, nie? Mądry kardynał, który powinien, który był po prostu, miał być w Krakowie, w tym centrum i tak dalej. Przeniesiono, on wróci. Wróci na pewno do Krakowa. Ale zmierzam do czego innego. Nie? No nie, w tej chwili, w tej chwili został mianowany, mianowany na kardynała i tak dalej. Ale zmierzam do czego innego. Że, że przecież episkopat wydał vademecum katolika wyborcy.
Politycznie nie bliżej. Daleko.
Jak ma postąpić w czasie wyborów? No to o czym my mówimy?
Ale, ale kardynał Ryś odwołał się do posiedzenia episkopatu z maja i, i mówi, tam wyraźnie wytyczne są jak no. No niestety, ni, niestety mamy dwóch, dwóch poznaniaków. Ukarano naszą diecezję. W Łodzi mówili arcybiskup Ziółek, który seniorem jest tam, i, i cieszyli się, że wreszcie możemy świeżym powietrzem, jak Jędraszewski odszedł. No.
Oni się ucieszyli, że odszedł, a oni...
Oddycha znowu.
Ale to jest dwieście, bo nie chcę skłamać, bo już liczą, nawet księża nasi liczą ile dni, dwieście dziewięćdziesiąt czy osiemdziesiąt.
Do emerytury.
No. Ta, także proszę Państwa, ja apeluję do Państwa, kogo możecie, proszę przekonywać, bo te wybory zadecydują o przyszłości przede wszystkim tego młodego pokolenia.
Malutko trzyma frekwencję.
Młodzi sobie nie zdają Są teraz na urlopie z Niemiec i ja im mówię tak, żebyście byli na wy- wyborach, bo wam zamkną granice, a oni, do nich to nie dociera. Ja y, myślę, że szesnastego obudzimy się naprawdę wolnym, demokratycznym krajem.
Pierwsza częściowo przejdziemy
Wygrana w wyborach będzie teraz.
To, to, tylko, to tylko zależy od społeczności tutaj rabczańskiej, lokalnej, bo każdy ma swój głos, który decyduje, no, żeby później nie, nie narzekać.
Nie
Jak nie ma pytań, to ja Państwu bardzo serdecznie dziękuję za spotkanie i
Do boju!
so, solidnie deklaruję, że jeżeli zostanę wybrany i koalicja e, będzie rządziła, że zrobię spotkanie ze społecznością, z władzami lokalnymi, bo e, parlamentarzysta nie może sam decydować. Przede wszystkim musi słuchać społeczność lokalną. Dobrze, dziękuję Państwu. Także dziękuję bardzo, że przybyli.